Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Klasę jak zwykle potwierdziła Agata Kaliciak. Jako jedyna wśród seniorów stanęła na najwyższym stopniu podium. Po złoto sięgnęło także grono kadetów. Medale z najcenniejszego kruszcu zawisły na szyjach Adama Fabiana, Natalii Szanowskiej, Marcela Kopija i Jarosława Krzywosza.
Było bardzo ciężko, ale byliśmy bardzo dobrze przygotowani przez senseja Darka Kwietnia i daliśmy radę.
Jednym z faworytów swojej kategorii był Marcel Kopi. Jego forma jednak była dużym znakiem zapytania. Po kontuzji jednak nie było śladu i wygrał.
Od razu po zdjęciu gipsu zacząłem ostro trenować. Mieliśmy bardzo dobre przygotowanie do tych zawodów. Mieliśmy dużo treningów kondycyjnych i siłowych.
Kondycja była niezwykle potrzebna. Formuła turnieju powodowała, że odgrywała ona nieco ważniejszą rolę niż zwykle.
Trzeba było być bardzo dobrze przygotowanym kondycyjnie, ponieważ walka każdy z każdym to było jakieś wyzwanie i walka trwała 1,5 minuty i od razu miałem walkę po walce.
Sensei Lamot chwalił nie tylko kadetów, ale też seniorki. Dwa pierwsze miejsca zajęły przecież Agata Kaliciak i Anna Brzezicka.
Nasze dziewczyny bardzo dobrze się pokazały w Holandii. Agata miała pierwszą walkę bardzo ciężką z zawodniczką, już którą się kilkakrotnie spotykała. Następne już poszły gładko i w finale wygrała z Anią Brzezicką. Ania miała troszkę lżejszą drogę do sukcesu, bo miała tylko jedną walkę, którą przed finałem wygrała przed czasem i w finale zmierzyła się z Agatą i no niestety przegrała z tą przeciwniczką, z którą codziennie trenuje. Bardzo dobrze byli przygotowani nasi kadeci. Tradycyjnie bardzo chciałem podziękować Kwietniowi Darkowi za superowe przygotowanie zawodników z Wrocławia i z Kobierzyc. Myślę, że ci kadeci nasi już przed następnymi eliminacjami do Mistrzostw Europy Kadetów we wrześniu, mam nadzieję, że kilku z nich się zakwalifikuje na Mistrzostwa Europy na Litwę, do Wilna.
Lamot swoją pracę z karate rozpoczął od Wrocławia, teraz jednak sukcesy sportowe dają nie tylko ćwiczący w stolicy regionu. Prężnie rozwinęła się sekcja w Kobierzycach.
Dwoje zawodników z sekcji naszej w Kobierzycach działających pod patronatem pana dyrektora Cierczka i gminy Kobierzyce startowało w Holandii. I oboje zdobyli złote medale, Natalia Chrzanowska i Jarek Krzywosz. Jest to sekcja bardzo dobrze rozwijająca się i bardzo dobrze nam się współpracuje Z panem Cierczkiem i on jakby, jesteśmy jego oczkiem w głowie, jeżeli chodzi o sport w Kobierzycach. Bardzo dobre warunki nam stworzył do trenowania.
Przed Kobierzycami wielki test 5 kwietnia odbędzie się tam europejski turniej do kategorii juniora.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.